Ostatnio zauważyłem, że Harley Quinn staje się coraz bardziej lubianą i wychwytywaną postacią. Zaczęła jako doklejka do Jokera, na której moglibyśmy zobaczyć pewne aspekty zachowań i charakteru księcia zbrodni. Teraz właśnie postać posiada własny film o nazwie Birds of Prey. Występuje w większości filmów D C, więc nic dziwnego, że powstał serial animowany o jej. Tyle, że pytanie, czy w ogóle warto obejrzeć go, czy to kolejny serial na pieniądze. Ma z tej strony Midler i dziś chcę wam zrecenzować serial animowany o nazwie Harley Quinn. Po filmie możesz wbić na Discorda, Instagrama oraz TikToka, linki w opisie, a już lecę z tym materiałem. Przedtem dodam, że materiał będzie podzielony na dwie części. Pierwsza będzie bez spoilerów, a ta druga no to ze spoilerami. Wyznacznikiem, kiedy się zacznie recenzja ze spoilerami, będzie to, że po prostu powiem. I tak jak mówiłem, przy Tytanach nie jestem recenzentem. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem ten tytuł na H B O, wiedziałem, że to coś dla mnie, z paru powodów. Pierwszym jest to, że uwielbiam animacje, często oglądam takie po parę razy i mi się nie nudzą. Przykładem mogą być BoJack Horseman, Family Guy, Brickleberry, no nie chcę się dalej wymieniać, ale dużo tego będzie. Same animacje od D C nigdy mnie nie zawiodły. Oglądałem już ich ogrom i żadna nie była beznadziejna, więc do tej też miałem wysokie oczekiwania. Kolejnym elementem, który wpłynął na chęć zobaczenia serialu Harley Quinn, jest to, że uwielbiam jej postać. Może w Arkham wersji jest przygłupia, jakoś za bardzo ciekawa też nie jest, lecz po przeczytaniu komiksów takich jak Batman ich Mroczne Plany oraz część drugą Wojna Jokera, obejrzeniu Birds of Prey czy nowego Suicide Squadu bardzo polubiłem tą postać, lecz miałem pewne obawy. Pierwszym obawem było to, że myślałem, że serial będzie czymś podobnym do Młodych Tytanów Akcja lub tych super dziewczyn czy coś takiego, nie mam pojęcia i nie oglądałem tego. Ale po obejrzeniu pierwszego odcinka się przejechałem. Produkcje animowane mają to do siebie, że mogą iść w wdziecinadę jak bajki Disneya czy Pixara, pokazywać tematy w jakiś przerysowany sposób, aby każdy mógł je zauważyć. I zarazem mogą być bardziej brutalne. Wydaje mi się, że mniej kontrowersyjne będzie pokazanie spalonej twarzy w bajce niż na żywo, więc sam serial, jako że jest o psychopatce, mógłby się wykazywać brutalnością. I tak myślałem, serial od początku jest brutalny i się z tym nie kryje. Najlepsze w filmach o Harley Quinn jest to, że one są na poziomie Deadpoola, czyli są robione w taki sposób, jakby skrypt pisała sama postać, która jest głównym bohaterem produkcji. Serial przedstawia Gotham w dziwny sposób, w taki, którego nam jeszcze nikt nie pokazał. Jest ono pokręcone i to poważnie, na parę swoich dziwnych elementów. Jak złoczyńcy i bohaterowie mają poziomy lubialności, coś w stylu The Boys, każda postać jest przerysowana w adekwatny sposób do całokształtu zachowań jej w komiksach czy w grach oraz są przedstawione prześmiewczo dla przykładu. Niektórzy powinni być głupi, potrafią być mądrzy. W samym serialu występują mało znane postacie, jak Kite Man czy Ukochany Król Przypraw, który jest tam świetnie przedstawiony. Fabuła w samej produkcji jest dobrze zrobiona, czyli jest ona ważna, ale się bardzo nie narzuca. Może innymi słowami to powiem. Idzie moment w fabule, kończy się odcinek i zaczynamy kolejny. I w tej samej linii fabularnej jakiś jest odcinek, który nie ma za bardzo nam przedstawić, co się dalej tam dzieje w fabule.
A bardziej pokazać nam załóżmy nową postać, którą chcą dodać, albo jakiś wątek miłosny, czy coś takiego, nie wiem. Daję przykłady, żeby nie było, że spoileruję coś. Tak jak już wcześniej wspomniałem, serial jest jakby robiony przez Harley Quinn, czyli można się domyślić, że będzie tam dużo momentów, które wyśmiewają dane momenty z D C. Są tam naprawdę absurdalne akcje, jak broń, z której strzela główna bohaterka, okazuje się, że jest trochę gorsza i raczej nikogo nie powinno to dziwić w Gotham, ale jednak no, zobaczycie jak obejrzycie, ale sama główna bohaterka została tam świetnie przedstawiona, czyli zamiast być pustą lalką Jokera staje się ona niezależna, ciekawa oraz można się dowiedzieć o jej paru ciekawych rzeczy. Dzięki znajomości historii jej życia, bardziej origina, możemy zobaczyć pewne podobieństwa, ale serial często przekształca jakieś wątki lub zachowuje je, ale w inny sposób je ukazuje. W skrócie, fabuła w pierwszym sezonie polega na tym, że Harley zauważa, że Joker nie jest zbyt dobrym partnerem i chce zostać samodzielną kryminalistką. A co za tym idzie, dostajemy masę koneksji, które tam zawiera, wrogów czy inne historie z mało jak i dobrze znanymi postaciami. Same odcinki trwają po dwadzieścia minut, czyli serial jest dobry do obejrzenia w drodze do szkoły lub pracy, albo można jak ja, czyli cały obejrzeć jednym ciągiem, bo mnie tak wciągnął. Posiada on dwa sezony, trzeci ma trailer i czekam. Każdemu niezmiennie polecam ten serial, można się przy nim dobrze bawić, może cię nauczyć paru postaci lub rzeczy z D C i posiada w sobie easter eggi, więc sam serial oceniam na dziewięć i dwa na dziesięć, czyli że dziewięć przecinek dwa na dziesięć, bo naprawdę mi się podoba i każdemu polecam go obejrzeć. Ale teraz lecę z recenzją ze spoilerami. Ciężko mi cokolwiek powiedzieć w drugiej części filmu, bo wydaje mi się, że raczej wszystko wyczerpałem, ale się postaram coś dodać. Zacznijmy od wątku Jokera, który jest jednym z jego lepszych w całokształcie, od księcia zbrodni do zwykłego chłopa z dzieckiem. A w samym trailerze widać, że będzie kandydował na burmistrza, więc to też będzie ciekawym wątkiem. A jeśli jesteśmy przy wątkach, to sama Harley Quinn posiada wątek niespełnionej miłości do Jokera, który jest w sumie przedstawiony jak wszystkie jej wątki, ale mamy tam też pokazany wątek jej walki ze sobą, czyli jej ta psycholożka we łbie gada, co tam ma robić, czy dlaczego to jest złe. Też jest fajnie zrobione. A na koniec zakochuje się w Poison Ivy. Serial, jako że jest o dziewczynach i wyszedł w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Mamy tam dużo wątków o babskiej sile i tak dalej. Co nie przeszkadza bardzo, bo nie jest to motywem przewodnim, jak wątki L G B T w Batwoman. Ja mam szczerze mówiąc gdzieś, czy ktoś daje postaci L G B T czy nie do serialu. Ważne, żeby to jakoś nie skupiało całej fabuły na tym, bo to jest po prostu zwykła postać, ale w Batwoman to jest po prostu cały serial o byciu lesbijką i Batmanem, to tak chyba poboczny jest wątek. Oczywiście jeśli chodzi o wątki, w skrócie postacie są wyśmiane, to mamy Jima Gordona, który jest, no trzeba obejrzeć i skoro raczej oglądasz ze spoilerami, to oglądałeś i wiesz, o co mi chodzi. Mamy pół mądrego, pół głupiego Bane'a, czyli w sumie dobrze jest przedstawiony ten jego mózg czy charakter na podstawie nawet gier Arkham, bo tam co się stało z Bane'em to jest hit. Oczywiście jako easter egg jest przedstawiona jego pasja do jam, Jeżeli ktoś oglądał Batmany Nolana, to wie, że Bane bardzo lubi jamy i otchłanie różne. Ważne role dostają tam postacie, o których nikt wcześniej nie słyszał, jak Kite Man, o którym wcześniej wspomniałem, oraz Król Przypraw, który jest typowym szefem i czadem. Animacja też jest fajna i więcej nie wiem co dodać, więc będę już kończył odcinek. Ci dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ta recenzja ci się spodobała, bo nie miałem szczerze mówiąc pojęcia, jak ją napisać, ale mam nadzieję, że coś z niej wyciągnąłeś. Dzięki ci za oglądanie, mam nadzieję, że coś z tej recenzji wyciągnąłeś, bo nie wiedziałem szczerze mówiąc, jak ją napisać. Mam nadzieję, że wszystko poruszyłem. A jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tej produkcji, o których nie powiedziałem, to możecie po prostu napisać w komentarzu, ja na nie odpowiem. Przy okazji zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz suba. Możesz wbić na Discorda, Instagrama oraz TikToka. Wszystkie linki masz w opisie. Ja ci dziękuję za oglądanie. Mówił do ciebie Midler. Elo.